Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 4. Chrystus, drugi Adam. Bóg miał szczególny plan dla naszej planety. Pragnął zaludnić ją istotami stworzonymi na swój obraz. Nie trudno zrozumieć takie pragnienie, gdyż my też chcemy mieć dzieci, choć przysparzają trosk. Nie zamienilibyśmy nawet nieposłusznego dziecka na robota. Bóg także tęskni za niewymuszoną miłością, dlatego dał człowiekowi wolność wyboru. Bóg stworzył człowieka na swój obraz. Potem rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas, i niech panuje nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios, i nad bydłem, i nad całą ziemią, i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój. Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich Bóg: Rozradzajcie się i rozmnażajcie się, i napełniajcie ziemię, i czyńcie ją sobie poddaną. Panujcie nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios, i nad wszelkimi zwierzętami, które poruszają się po ziemi. Księga Rodzaju, rozdział 1. Nie chodziło tu zapewne o fizyczne podobieństwo, lecz o relacje, jakie dzięki temu człowiek miał z Bogiem, bliźnim oraz innymi stworzeniami. Niestety, kiedy pojawił się grzech, powstała przepaść w tych relacjach. Uwidoczniło się to, kiedy Stwórca przyszedł do ogrodu Eden, a Adam z Ewą ukryli się przed nim. Załamała się też doskonała społeczność Adama z Ewą, który obwinił ją o swój upadek, mówiąc: Kobieta, którą mi dałeś, aby była ze mną, dała mi z tego drzewa i jadłem. Księga Rodzaju, rozdział 3. Stosunki człowieka z przyrodą również uległy dezintegracji. Zwierzęta zaczęły uciekać od niego, a ziemia przestała przynosić plon sama z siebie.
Dlaczego Bóg pozwolił szatanowi kusić ludzi? Po co było drzewo poznania w ogrodzie Eden? Wszystko to miało swój cel. Stwórca przygotował próbę, aby uodpornić ludzi na kłamstwa rozsiewane przez szatana. W tym celu wybrał jedno z drzew w raju, zaręczając słowem, że jeśli ludzie z niego zjedzą, umrą. Ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Księga Rodzaju, rozdział 2. Drzewo to samo w sobie nie miało zapewne szczególnych własności, bo nie chodziło o owoc, lecz o lojalność wobec Słowa Bożego. Bóg przeciwstawił swe słowo każdemu kłamstwu, z jakim Lucyfer mógł przyjść do Adama i Ewy. Wystarczyła lojalność wobec Boga, aby uchronić się przed zwiedzeniem. W ten sposób Bóg zabezpieczył ludzi, nie odbierając im wolności wyboru. Musieliby uwierzyć diabłu raczej niż Bogu, aby upaść. Posłuszeństwo uodporniłoby ich na zwiedzenia Lucyfera, działając niczym szczepionka na zło. Na pytanie węża, czy rzeczywiście Bóg powiedział: nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu, Ewa odpowiedziała: owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział: nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Księga Rodzaju, rozdział 3. Zauważmy, że Ewa, cytując Boży zakaz, dodała do niego słowa, których nie było, a mianowicie ani się go dotykać. Diabeł wykorzystał to i podał jej owoc. Nic się nie stało ani wężowi, ani Ewie. W ten sposób diabeł zachwiał jej wiarą w Słowo Boże. Kiedy stwierdziła, że nic złego się nie dzieje, sama sięgnęła po owoc, zerwała go i zjadła, a następnie podała mężowi. Dlatego apostoł Paweł napisał, że nie Adam został zwiedziony, lecz kobieta, gdy została zwiedziona, popadła w grzech. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 2. Bóg potwierdził, że wąż zwiódł Ewę, a ona namówiła do tego Adama. A do Adama rzekł: ponieważ usłuchałeś głosu żony swojej i jadłeś z drzewa, z którego ci zabroniłem. Księga Rodzaju, rozdział 3. W ten sposób szatan odwiódł pierwszych ludzi od posłuszeństwa Słowu Bożemu. Odtąd podchodzi ludzkość w ten sam sposób, starając się podważyć wiarygodność i autorytet Pisma Świętego, co otwiera człowieka na kolejne kłamstwa. Lucyfer po upadku Adama przejął władzę nad ziemią, stając się Bogiem tego świata. Porównaj drugi list do Koryntian, rozdział 4. Jego królestwo rozciąga się na ziemi. Na niej Bóg ma jednak swój kościół, którego diabeł nie jest w stanie zniszczyć.
Diabeł obiecał Ewie trzy rzeczy przy drzewie poznania: nieśmiertelność, boskość i poznanie. Przy ich pomocy kusi ludzi do dzisiaj. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale Bóg wie, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą wam się oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Księga Rodzaju, rozdział 3. Skłamał, bo ludzie utracili życie wieczne, doskonałą społeczność, jaką mieli z Bogiem, z sobą oraz z przyrodą, a tym samym w dużej mierze podobieństwo do Boga. Ten sam Adam, który w bezgrzesznym stanie był gotów oddać wszystko dla Ewy, teraz zaczął ją obwiniać, a pośrednio również Boga, który mu ją dał. Kobieta, którą mi dałeś, aby była ze mną, dała mi z tego drzewa i jadłem. Ewa złożyła winę na węża, a pośrednio na Boga, który go stworzył. Wąż mnie zwiódł i zjadłam. Upadek człowieka napełnił niebo wielkim smutkiem. Wydawało się, że dla ludzi nie ma już ratunku. Na to właśnie liczył szatan. Wiedząc, że śmierć jest karą za grzech, kalkulował, że jeśli zwiedzie człowieka, Bóg będzie musiał tolerować jego zło, aby zachować przy życiu ludzi, których miłował. Bóg miał jednak inny plan, którego Lucyfer nie przewidział, ponieważ jest samolubem. Syn Boży zawarł z Ojcem jeszcze przed założeniem świata wieczne przymierze, oferując samego siebie za zbawienie ludzi, gdyby zaszła taka potrzeba. Porównaj list do Efezjan, rozdział 1. We właściwym czasie Bóg posłał Syna, aby świat ze sobą pojednać. Jezus Chrystus odnowił i naprawił to, co zepsuł grzech Adama i Ewy. Swoją niewinną ofiarą dał każdemu możliwość wyboru między historią nieposłuszeństwa i upadku pierwszego Adama, a nową historią posłuszeństwa i zwycięstwa drugiego Adama, który żył sprawiedliwie i umarł niewinnie za nas. Jezus zachował doskonałą społeczność z Bogiem. Mógł powiedzieć: ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. Ewangelia Jana, rozdział 15. Syn Boży był tak posłuszny Bogu, jak miał być pierwszy Adam. Dzięki Jego śmierci za nasze grzechy ludzie znów mają bezpośredni przystęp do Boga, jak za dni Adama. Krzyż Golgoty stał się mostem nad przepaścią, jaką grzech wykopał między człowiekiem a Bogiem.
Chrystus pokazał też, na czym powinny opierać się relacje międzyludzkie. Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Ewangelia Marka, rozdział 10. Jezus mógł przyjść jako Bóg i władca wszechświata. Zamiast tego przyszedł jako człowiek. Narodził się w rodzinie cieśli Józefa, a nawet sam był cieślą. Uczył swoim przykładem, że relacje międzyludzkie mają opierać się na usługiwaniu. Takimi były, zanim grzech pojawił się na ziemi. Usługiwanie bliźnim jest najlepszym lekarstwem na pychę i samolubstwo. Syn Boży pokazał też, jaka ma być relacja człowieka ze środowiskiem. Przyroda uznawała go swoim panem. Jezus rzekł do wzburzonego morza: ucisz się, a ono posłuchało. Miał władzę nad rybami, tak jak Adam nad zwierzętami, bo kiedy uczniowie łowili całą noc i nic nie złowili, Jezus polecił im zarzucić sieć, a ryby wpłynęły do niej. Syn Boży panował nad przyrodą, a ona wzdragała się, kiedy umierał. Ciemność otuliła krzyż, a ziemia się zatrzęsła w godzinie jego śmierci. Porównaj Ewangelia Mateusza, rozdział 27. Adam czuł się samotny, dlatego zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, tak że zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber i wypełnił ciałem to miejsce. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. Księga Rodzaju, rozdział 2. Bóg nie stworzył kobiety z głowy mężczyzny, aby nim rządziła, ani z jego stopy, aby mu służyła, lecz z boku, aby była wsparciem, pomocą i zachętą dla niego. Słowo użyte przez Boga wobec partnerki Adama w innych częściach Biblii odnosi się do nadziei na Bożą pomoc i zbawienie. Porównaj Księga Psalmów, rozdział 70 oraz rozdział 115. Taka żona nie jest tylko pomocnikiem, jak ten zwrot bywa tłumaczony, lecz źródłem nadziei, zachęty, siły oraz inspiracji dla swego męża. Chrystus jako drugi Adam także zasnął snem śmierci. Jego bok także został otwarty, ale przez włócznie i wypłynęła z niego woda oraz krew. Bóg dał Chrystusowi nową Ewę, którą jest Kościół.
Apostoł Paweł napisał: Mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy go kąpielą wodną przez słowo. List do Efezjan, rozdział 5. Adam był kuszony w ogrodzie Eden na tle apetytu. Tak samo kuszony był Jezus przed rozpoczęciem swej mesjańskiej służby. Jezus stanął w miejscu, w którym Adam upadł. Chrystus odniósł zwycięstwo. Dotknęły go przekleństwa grzechu, ciernie, pot, cierpienie i śmierć. Na jego głowę włożono bowiem koronę z cierni. Z jego skroni spływał krwawy pot, a na krzyżu poniósł śmierć w męczarniach. Bóg stworzył Adama bez skłonności do grzechu. Dlatego Jezus także przyszedł na świat bez skłonności do niego. Stanął w tym samym miejscu, w którym pierwszy Adam wybrał źle, aby wybrać dobrze, mimo większych pokus i ciała obciążonego dziedzictwem tysięcy lat grzechu, chorób i słabości jego ziemskich przodków. Jezus wytrwał w posłuszeństwie aż do śmierci krzyżowej. Niewinny Syn Boży umarł za winnych, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, za ciebie i za mnie. Dzięki ofierze Jezusa nikt nie musi umierać przez zły wybór pierwszego Adama. Każdy może wybrać drugiego Adama swoim Zbawicielem i Panem, a z nim zwycięstwo i zbawienie. Do tej decyzji sprowadza się nasze życie. Po to się narodziliśmy i żyjemy. Wielki bój rozpoczął się w kosmosie, ale toczy się w naszych sercach. Swoim życiem opowiadamy się po stronie Chrystusa lub Jego przeciwnika, po stronie jasności lub ciemności, miłości lub samolubstwa, życia wiecznego lub śmierci. Nasze życiorysy to niestety dzieje upadku, porażki, grzechu i wstydu. Ale nie musimy się trzymać tej historii. Możemy wybrać nową w Chrystusie. A zatem, jak przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający, tak czyn sprawiedliwy jednego sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. Albowiem jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wszyscy stali się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wszyscy staną się sprawiedliwymi. List do Rzymian, rozdział 5. Nie daj sobie wmówić, że jesteś przegrany, bez wartości i perspektyw na przyszłość ze względu na swoje upadki w przeszłości. Jesteś bardzo cenny w oczach Bożych. Syn Boży przyszedł z nieba, aby umrzeć za ciebie. W oczach Bożych posiadasz nieskończoną wartość. Bóg dał samego siebie w Chrystusie, aby cię ratować. Tak bardzo cię miłuje.
Wybierz zwycięstwo w miejsce porażki, wolność zamiast niewoli, nowe życie w zastępstwie grzesznej przeszłości. Pan Jezus mówi do ciebie. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Księga Apokalipsy, rozdział 3. W Jezusie otrzymujesz nową historię i życie wieczne. Uklęknij teraz i zaproś Go swoimi słowami, aby był twoim Zbawicielem i Panem.